Cześć kochani, witam Was dzisiaj w nowym filmie i jak już widzicie po tytule, będzie to mój taki poradnik, jakieś takie moje małe rady dotyczące rozpoczynania swojej działalności na YouTubie. Dostawałam od Was naprawdę bardzo dużo wiadomości, czy się nie bałam na początku, od czego zacząć, jaki film nagrać, jaki aparat mieć. I postanowiłam, że prawie cztery lata mam swój kanał na YouTubie, bo w marcu będą cztery lata, więc mogę już bardzo dużo powiedzieć na temat tego, jakie zrobiłam błędy, jak zacząć, czego nie robić i po prostu pomóc tym osobom, które chcą swoją działalność na YouTubie zacząć, a nie wiedzą od czego albo szukają takiego filmu, który byłby pomocny. Ja już kiedyś taki film nagrywałam z Paulą, jak przyjechała kiedyś do mnie do Włocławka, ale pomyślałam, że fajnie byłoby to uporządkować. Miałam też film o sprzęcie, także te filmy Wam podlinkuję w opisie, ale dzisiaj ym, będzie jeden film, a oprócz tego będzie jeszcze część druga, także zaczynajmy. Dzisiejsza część będzie typowo o tym, jak zacząć swój kanał na YouTubie. W kolejnym filmie powiem Wam o sprzęcie, o edycji, o jakichś takich moich trikach, o ustawieniach aparatu, także dzisiaj raczej taka y, sucha teoria, jeżeli chodzi o otwieranie swojego kanału. No i pierwsza rzecz, jaką musicie zrobić, to oczywiście wymyślić nazwę swojego kanału, zastanowić się, o czym ten kanał będzie, czy będzie zawierał jakąś tematykę różnorodną, czy będzie na przykład o gotowaniu, czy będzie to jakieś D I Y. Nazwa kanału musi jakoś się wiązać z tym, co będziecie robić. Oczywiście, jeżeli nie wiecie dokładnie, w jakim kierunku to wszystko pójdzie, to najlepiej, żeby ta nazwa odnosiła się może do waszego imienia, do jakiegoś waszego przezwiska. Coś takiego, jak ja na przykład mam Alice w nazwie i odnosi się do mojego imienia, tak też wy możecie coś takiego znaleźć. Jeżeli jednak wiecie, że kanał będzie konkretnie w danej tematyce, to możecie już tutaj robić to, co chcecie i tak naprawdę nazwa może być dowolna właśnie do tej tematyki. To, co sobie zapisałam i jest moim zdaniem ważne, to nazwa najlepiej, żeby była krótka, chwytliwa, nie za długa, może bez jakichś zbędnych cyfr, bo to też jakoś tam komplikuje sprawę. I rzecz, która jest moim zdaniem ważna w dalszej działalności, to jest zarezerwowanie sobie tej nazwy na wszystkich platformach. Ja tego nie zrobiłam, miałam e, lekkie trudności, żeby założyć potem różne konta, więc jeżeli jesteście e, przekonani, że ten kanał będziecie prowadzić, to najlepiej od razu załóżcie sobie konto o tej samej nazwie na Instagramie, na Twitterze, na Snapchacie czy na innych, wiecie, takich portalach społecznościowych, nawet jeżeli nie będziecie ich od razu używać, czy może w ogóle, bo jeżeli kiedyś się zdecydujecie, to po prostu otworzycie sobie jakiś tam zeszyt, w którym zapiszecie wszystkie te swoje hasła i będziecie wiedzieć, że ta nazwa, której używacie na YouTubie, jest już przez Was zarezerwowana na innych platformach i to jest moim zdaniem bardzo ważna rzecz i po prostu najlepiej te konta założyć od razu. Druga rzecz, która moim zdaniem jest dosyć istotna, to jest wygląd kanału. Możecie sobie zrobić jakiś ładny baner, możecie zrobić sobie jakieś ładne zdjęcie profilowe, coś, co po prostu będzie przyjemne i miłe dla oka. Nie musi być tam za wiele, tak naprawdę wystarczy nazwa waszego kanału, ewentualnie jakieś tam jedno zdanie, o czym ten kanał jest, albo co się w nim będzie zawierało. To jest już od razu coś, co rzuca się w oczy, jeżeli ktoś na ten wasz kanał wchodzi. Ja mam po prostu napis alissvlogchannel, tak jak nazywa się mój kanał, także tutaj nie musicie jakoś mieć wymyślnego wyglądu, ale zawsze warto zadbać o to, żeby coś tam się pojawiło. Trzecia rzecz to aparat i tutaj wszystko będzie w drugiej części tego filmu, gdzie opowiem o sprzęcie, o edycji, jak tutaj się do tego wszystkiego zabrać. Ale y, chciałabym, żebyście pamiętali, że nie musicie y, od razu kupować sobie lustrzanki, jeżeli y, zaczynacie swój kanał na YouTubie. Ja to już mówiłam chyba w tym filmie, y, który nagrywałyśmy z Paulą, że może warto pożyczyć ten aparat od koleżanki, od kolegi, od przyjaciółki, od kogokolwiek i nagrać y, te pierwsze filmy właśnie na pożyczonym aparacie, bo może się okazać, że wstawicie dwa, trzy filmy i gdzieś tam nie spodoba Wam się po prostu y, taka działalność i stwierdzicie, że jednak nie chcecie prowadzić takiego kanału, no a potem jeżeli kupicie aparat, y, to ten aparat już z Wami zostanie, pieniądze zostaną wydane, także może na początek nie warto inwestować w drogą lustrzankę, w drogie obiektywy i cały sprzęt, tylko po to, żeby, wiecie, zacząć z hukiem. Może warto po prostu nagrać telefonem. Teraz telefony nagrywają naprawdę w bardzo dobrej jakości i mój nawet Samsung nagrywa w H D i jakość jest zadowalająca, także jeżeli zaczynałabym teraz i nie miałabym sprzętu, to myślę, że jakieś pierwsze filmy nagrywałabym właśnie na swoim telefonie, czy ewentualnie Pożyczyłabym właśnie od kogoś aparat, także miejcie to na uwadze, że nie warto inwestować od razu. Czwarta rzecz to content, czyli tematyka waszego kanału. I tutaj jedna najważniejsza rzecz, która pojawia się przy takiej dyskusji dotyczącej tego, czy zaczynać działalność na YouTubie, czy jej nie zaczynać. Wiele osób ma takie marzenie, żeby prowadzić swój kanał, ale pisze do mnie wiadomość, że nie wie o czym i czy ja bym mogła pomóc, doradzić może jakąś tematykę. I słuchajcie, moim zdaniem i jak rozmawiam z innymi youtuberami, to też tak uważają, jeżeli nie wiecie, o czym chcecie nagrywać, jeżeli nie wiecie, jaki kanał chcecie prowadzić, to znaczy, że po prostu nie macie pomysłu na ten kanał i może jeszcze nie jest ten czas, żeby rozpoczynać taką działalność. Moim zdaniem, jeżeli macie jakiś pomysł, chcecie nagrać coś, to te pomysły same przychodzą i to gdzieś tam po prostu, wiecie, samo ruszy do przodu. A jeżeli założycie kanał tylko po to, żeby był i będziecie gdzieś tam na siłę chcieli jakieś filmy nagrywać tylko po to, żeby ten kanał prowadzić, to myślę, że to nie ma jakiegoś większego sensu. Oczywiście można założyć kanał, gdzieś tam zrobić sobie wygląd, popracować nad wszystkim z takiej technicznej strony i w tym czasie zastanowić się, co będziecie nagrywać, ale tutaj też trzeba pamiętać, że nazwa musi jakoś się wiązać z tym, co będziecie robić i tak dalej. Także moim zdaniem najważniejsza rzecz to jest właśnie określić taką swoją tematykę yy, i mieć pomysł, żeby zacząć. Ja zaczynałam od takich filmów w sumie kosmetycznych, yy, miałam też film Do It Yourself, czyli yy, taki case na iPhone'a, który swoją drogą ma bardzo dużo wyświetleń i nigdy bym się tego nie spodziewała, bo jak go robiłam, to był taki pomysł, który mi przyszedł do głowy chyba w jakąś niedzielę i po prostu takie case'y zaczęłam robić, także taki pomysł na kanał, no to to jest bardzo ważna sprawa. Opis to jest coś bardzo ważnego, bo film jest ważny, dźwięk jest ważny, ale opis pod filmem to jest jedna z tych rzeczy, do której nie wszyscy zaglądają, a jeżeli by zaglądali, to myślę, że pojawiałoby się mniej pytań o na przykład program, w jakim edytujemy filmy, albo czym nagrywamy, czy mamy Instagrama, czy mamy Snapchata. W opisie możecie naprawdę bardzo dużo informacji wkleić, wstawić, wpisać. I to jest moim zdaniem świetne, bo możecie go edytować nawet po tym, jak ten film zostanie dodany. Ja w opisie zawsze mam napisane, jakim aparatem film był nagrywany, w czym edytowałam film, wszystkie jakieś moje portale społecznościowe, ewentualnie jakieś kosmetyki, o których mówię. Także tam możecie naprawdę sporo rzeczy wpisać, możecie też zrobić różne adnotacje na filmie, Na pewno bardzo często widzicie, że u mnie na końcu jest zawsze outro, gdzie pojawiają się filmy i możecie po prostu kliknąć w ten film i to Was przenosi do jakichś moich poprzednich filmów, poprzednich vlogów i to już dodajemy właśnie na YouTubie. Miniaturka to coś, co widzimy na początek, jeszcze nie widzimy filmu, tylko w subskrypcjach czy gdzieś w propozycjach, w polecanych filmach pokazuje nam się miniaturka danego filmu i bardzo duża część miniaturek nie zachęca do oglądania, a jest część takich miniaturek, które same przez siebie zachęcają, żeby wejść w ten film, żeby kliknąć i myślę, że to jest też gdzieś tam jakiś klucz do sukcesu. Ja staram się przykładać y, dużą uwagę do tych miniaturek, y, ale też żeby nie przekombinować. Moim zdaniem najważniejsze to jest to, żeby one były czytelne, żeby napis był wyraźny, nie za mały, nie za duży. No i jeżeli chodzi o miniaturki, to YouTube Wam zawsze proponuje te miniaturki i chyba wybiera tam trzy i to są jakieś takie screeny z filmu, które po prostu YouTube wybiera i zawsze są niekorzystne. Gdzieś tam, wiecie, zamknięte oczy, jakaś dziwna poza. Ale możecie wstawić swoją miniaturkę, czyli edytujecie sobie zdjęcie i dodajecie miniaturkę do filmu. Ważna rzecz to jest to, żeby dodać ją zanim film będzie w stu procentach przesłany, bo jeżeli zrobicie to później, to będzie po prostu ten proces trwał dłużej, bo YouTube już zapisze swoją miniaturkę i potrzebuje czasu, żeby przetworzyć tę waszą. Także warto zrobić sobie ją przed dodaniem filmu i potem właśnie dodać ją przy przesyłaniu tego filmu na YouTube. Z tego co ja pamiętam, dopiero po jakimś czasie takie miniaturki własne można było dodawać. Ja już nie wiem dokładnie, jaki to był czas, czy to był miesiąc, czy ileś filmów dodanych, ale pamiętam, że właśnie kiedyś była taka zasada, że od początku nie można było dodawać tych miniaturek jedynie po jakimś czasie, także nie wiem, jaka zasada jest teraz, yy, dajcie znać, jeżeli wiecie. Wydaje mi się, że YouTube się na tyle zmienia, że możliwe, że już teraz od początku można dodawać takie miniaturki, ale nie jestem pewna. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to to, że jak ja dodawałam pierwsze filmy, to miałam chyba maksimum dziesięć minut, bo też YouTube miał jakieś ograniczenie, że przez jakiś czas pierwsze filmy mogły trwać chyba dziesięć czy maksymalnie piętnaście minut, nie dłużej, więc to jest mały problem, bo jeżeli nagracie dłuższy film, to możecie go nie wstawić, ale ponownie nie wiem, jak to jest teraz, no ja pierwszy film wstawiałam prawie cztery lata temu, także nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Wydaje mi się, że naprawdę YouTube się na tyle zmienia, że możliwości teraz jest o wiele, wiele więcej. W swoim panelu na YouTubie Macie też wiele porad, wskazówek, jak ten kanał prowadzić, także myślę, że to jest pomocne, bo kiedyś tego nie było. Taka moja mała rada i coś, co w sumie ja sama zastosowałam, to jest, jeżeli Ci się nie podoba, nie udostępniaj. Ja nigdy nie wstawiam filmu, y, którego nie obejrzałam przed dodaniem i który mi się nie podoba. Po prostu jeżeli coś mi się nie podoba, światło jest złe, dźwięk jest zły, nie wiem, po prostu coś mi się w tym filmie nie podoba, tego filmu nie dodam. Uważam, że jeżeli mi się to nie podoba, to dlaczego ja mam to udostępniać i potem być niezadowolona? Dlatego też pierwsze moje filmy, takie, których nie ma już na kanale, nagrywałam sobie na próbę, edytowałam, oglądałam, jak były niefajne, to po prostu ich nie dodawałam. I to była taka moja metoda, żeby też oswoić się trochę z tym aparatem, bo mimo wszystko, kiedy nagrywacie, jesteście tylko wy, aparat i mówicie tak jakby sami do siebie, do aparatu. Ale to też na początku jest pewnego rodzaju trema i warto czasami sobie nagrać dwa czy trzy filmy o byle czym, żeby po prostu pogadać, zobaczyć, jak przed tą kamerą wyglądamy, czy się bardzo jąkamy, czy trzeba jeszcze może popracować nad tym, żeby potem po prostu nie żałować i nie wstawiać czegoś, co Wam się nie spodoba, bo tutaj nie o to chodzi. Także jeżeli Wam się film nie podoba, to go nie dodawajcie, zawsze możecie nagrać coś jeszcze raz. Możecie pokazać swojej przyjaciółce, swoim znajomym, oni też spojrzą na to innym okiem, może zauważą coś, czego Wy nie widzicie. Czasami mogą Wam e, powiedzieć, że w ogóle beznadziejny pomysł, że po co będziecie nagrywać, ale tutaj ważna sprawa, że jeżeli bardzo tego chcecie, e, to takie coś powinno być dla Was motywujące, żeby poprawić e, w jakiś sposób to, co jest złe, ruszyć dalej i zacząć właśnie nagrywać takie filmy. I to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o taką teorię, takie początki zupełne od założenia kanału, nazwa, wygląd, jakieś pierwsze filmy i to właśnie jest coś, co chciałam Wam przekazać, bo wiele osób mnie pyta i ja też takiego filmu szukałam, kiedy zaczynałam na YouTubie, gdzie miałabym jakąś taką wiedzę, takie porady zebrane, że tak powiem, do kupy. I parę filmów znalazłam na zagranicznym YouTubie, ale wtedy jakoś jeszcze tych polskich wersji za dużo nie było, bo naprawdę uwierzcie mi, że ja przez pierwszy rok działalności miałam bardzo mało widzów i dopiero po roku osiągnęłam tysiąc subskrypcji. Teraz, tak jak mówiłam, będzie w marcu cztery lata i aktualnie mam siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa tysiące subskrypcji, także to każdego roku wygląda inaczej. Jednego dnia przybędzie więcej widzów, innego mniej. Moim zdaniem najważniejsze jest to, żebyście wy byli zadowoleni z tego, że taki kanał założyliście, Że nagrywacie takie filmy i że to Wam sprawia przyjemność, a nie jakieś takie dążenie tylko po to, żeby uzyskać ileś tam wyświetleń. Mam nadzieję, że takie wstępne rady Wam pomogły. Dajcie znać, czy jest wśród Was ktoś, kto nad założeniem kanału się zastanawia albo zastanawiał, może już założyliście. W drugiej części powiem już bardziej szczegółowo o wszystkich kwestiach, o sprzęcie, o edycji, jakie programy polecam, gdzie znaleźć pomoc w nauczeniu się edycji i już takie, wiecie, bardziej, że tak powiem, zaawansowane kwestie, kiedy już ten kanał prowadzicie i chcecie się bardziej rozwijać. Także dziękuję Wam za oglądanie tej części. Mam nadzieję, że Wam się podobała. No i oczywiście zapraszam już chyba za parę dni, bo postaram się to w jednym tygodniu zrobić, na część drugą. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!